Maciek, pierwsza konferencja prasowa twoja.
Pierwsza.
Był stresik mały?
No na pewno. <laughs>
U nas też nie masz, u nas też jesteś pierwszym piłkarzem, dla którego robimy wywiad, słuchaj. Zaczyna się nowy etap Widzewskiej TV, ale nie masz co się stresować, myślę, że będzie wszystko w porządeczku. Słuchaj, zaczniemy tak nietypowo może, bo niedawno miałeś urodziny przecież.
No dokładnie.
Powiesz mi, które?
21.
Słuchaj, 21. Myślisz, że 5 meczów w Ekstraklasie, jeśli się mylę, to mnie popraw. 5 meczów w Ekstraklasie, jeden mecz w Pucharze Polski. To jest dużo na bramkarza w twoim wieku, czy mało?
Znaczy no dorobek jakiś tam jest. Może nie jest super, no nawet patrząc na nasze podwórko, to Jakub Słowik może się chociażby pochwalić lepszym tutaj bilansem. Ale myślę, że z każdym dniem, z każdym meczem będę chciał poprawić ten bilans.
Ja też myślę, że nie jest źle. Chyba tylko Jakub Słowik, prawda? Bo z młodych bramkarzy to ty i Jakub Słowik faktycznie macie szansę na grę w pierwszej drużynie.
Mhm.
Ten bilans też nie jest zły, bo masz w sumie 6 meczów i 6 straconych bramek, prawda? I teraz 3 bramki w meczu z Górnikiem Zabrze. Trochę mecz dla ciebie pechowy niestety, prawda? Nie wiem, czy wracasz myślami czasem do tego Górnika?
No pechowy na pewno, bo przez ten mecz pół roku można powiedzieć, że siedziałem na ławce. No ale już myślę, że ten temat odciąłem od siebie, wyciągnąłem wnioski, jestem już mądrzejszy o to doświadczenie i mam nadzieję, że już takich błędów nie popełnię.
No, miejmy nadzieję. W środę znowu powtórka z historii, bo znowu na tapecie Ruch Chorzów. Wtedy wpuściłeś 2 bramki, ale tak naprawdę myślę, że żadna z tych goli to nie była twoja wina. I teraz pytanie, kogo się najbardziej obawiasz, jeśli chodzi o Ruch Chorzów? Czy to będzie Jankowski, Janoszka, może Kuświk, klasowy napastnik?
Znaczy no, wydaje mi się, że nie ma sensu się obawiać zawodników, bo trzeba wierzyć w swoje umiejętności, w swój zespół i myślę, że wychodząc na boisko nie musimy się nikogo obawiać.
A powiedz mi, bo wiadomo, atuty Macieja Mielcarza wszyscy znamy, to jest duży zasięg ramion, to jest gra na linii, refleks. A co możesz powiedzieć o swoich atutach? W czym się czujesz najmocniej?
Znaczy no, wydaje mi się, że chyba refleks, ale z każdym treningiem, z każdym meczem staram się, żeby tych atutów było jak najwięcej. I mam nadzieję, że z każdym meczem będziemy mogli coraz więcej tych atutów tutaj podawać.
Jak ci się współpracuje z twoim trenerem bramkarzy Andrzejem Woźniakiem? Czujesz, że rozwijasz się piłkarsko?
No na pewno, myślę, że ta współpraca idzie w dobrym kierunku. Występów też, jak nie miałem, tak nagle zacząłem mieć już 5. Także myślę, że wszystko idzie w dobrą stronę. Pozytywnie, dobrze się dogadujemy, także jest okej.
Dobrze, rozumiem. Powiedz, bo pochodzisz z Łodzi, prawda?
Tak.
Na pewno kibicowałeś Widzewowi, tak?
No na pewno, na pewno.
<laughs>
Znaczy no zresztą pochodzę z Bałut, także...
Rozumiem. Pewnie śledziłeś też historię widzewskich bramkarzy. Który z tych bramkarzy jakby najbardziej ci zaimponował do tej pory?
Znaczy no przyznam szczerze, że...
Nie mów, że Andrzej Woźniak.
Ale nie, no to było tak, że byłem młodym chłopakiem i to w sumie wtedy to bardziej piłka nożna, to nie patrzyłem przez pryzmat, że kiedyś może mi dać to jakiś zarobek, czy być moją pracą, tylko bawiłem się to.
Aha.
Bardziej patrzyłem tutaj na rodzinne bardziej strony, na mojego brata, który też grał w piłkę i bardziej w tą stronę patrzyłem.
Rozumiem. A czy twój brat gra jeszcze nadal?
Nie, już teraz skończył.
Skończył karierę? Dobrze, rozumiem. Nieoficjalnie dowiedziałem się, że masz ksywkę Anglik.
<laughs> Dokładnie.
Skąd to się bierze? I no, na jutro zapowiada się taka angielska pogoda. Jak się czujesz w takich warunkach? Bo to są takie, wiesz, warunki trudne dla bramkarza.
Znaczy, ta ksywka wzięła się głównie z tego, że w sumie Liga Angielska to jest taka liga, którą najbardziej lubię.
Aha.
Szybka piłka, dużo strzałów, prawda? No i przede wszystkim ta pogoda, która też mnie, podoba mi się. No i także myślę, że jutro będzie pozytywnie, no jak taka pogoda będzie.
Nie będzie Marka Zieńczuka, który potrafi przyłożyć z daleka, także tyle o tyle dobrze, prawda?
No, a może dałby się wykazać.
No właśnie, faktycznie, masz rację.
Trzeba patrzeć na plusy.
Masz rację. W sumie chyba będziemy już kończyć. W ostatnim meczu puściłeś z Ruchem dwie bramki. Mam nadzieję, że potem nie puściłeś już żadnej w dwóch kolejnych meczach. Mam nadzieję, że ta seria będzie teraz o wiele dłuższa i zostaniesz w widzewskiej bramce na dłużej, może na kilka kolejnych meczów.
Ja również mam taką nadzieję. Dzięki.
Dziękuję bardzo.